Cześć! Jeżeli poszukujesz dobrego, bezprzewodowego odkurzacza, to idealnie trafiłeś. Chciałam Ci zaproponować wyjątkowo skuteczny odkurzacz od marki Tefal Air Force 360 Flex Ultimate. Został on zaprojektowany z wykorzystaniem najnowszych technologii. Gwarantuje to najwyższą skuteczność odkurzania od marki Tefal. Bo przecież przy wyborze odkurzacza właśnie o to chodzi. Flex Ultimate to niezwykle skuteczny odkurzacz o dużej mocy ssącej 180 AIR Watów, który pomoże utrzymać w czystości Twoje mieszkanie. Moc pracy możesz dostosować do swoich potrzeb przy wykorzystaniu trójstopniowej regulacji. Odkurzacz jest wyposażony w elektroszczotkę Off-road Technology, dzięki której Twoja podłoga będzie nieskazitelnie czysta, bez względu na jej rodzaj. Poradzi sobie ona nawet z dużymi zabrudzeniami. Jest niezwykle łatwa w czyszczeniu. Wystarczy jeden ruch, a ze szczotki możesz usunąć zabrudzenia. Na uwagę zasługuje również mała turboszczotka, która zbierze sierść po Twoim czworonożnym przyjacielu. To nie wszystko. Za sprawą technologii Flex, czyli innowacyjnej, elastycznej rurze, w prosty i łatwy sposób posprzątasz pod niskimi meblami czy kanapami. Teraz już bez konieczności schylania. Do odkurzacza dołączona jest baza ładująca, którą możesz zamontować w dowolnym miejscu. Flex Ultimate może nieprzerwanie pracować aż do 75 minut dzięki baterii litowo-jonowej o wysokiej mocy. Jest to odkurzacz wielofunkcyjny, posiada zestaw dodatkowych akcesoriów, które pozwolą posprzątać również w trudno dostępnych miejscach. Zaawansowany system filtracji zapewnia wysoki poziom oddzielania powietrza i kurzu aż do 99,9%. Odkurzacz posiada bezworkowy system z łatwo wypinanym pojemnikiem na kurz. W środku znajdziemy filtr, który można myć pod bieżącą wodą. Odkurzanie nigdy nie było takie proste. Widziałeś już Flex Ultimate w akcji. To czas na podsumowania. Bezprzewodowy, o najwyższej skuteczności odkurzania, dzięki której będziesz mógł posprzątać w dowolnym miejscu swojego mieszkania, jak również w samochodzie. Urządzenie działa aż do 75 minut na jednym ładowaniu. Flex, czyli łamane ramię odkurzacza, dzięki któremu będziesz mógł odkurzyć pod niskimi meblami bez konieczności schylania się. Ważna informacja dla alergików. Urządzenie wyposażone jest w wysokowydajny filtr EPA, który skutecznie pochłania cząsteczki kurzu i alergeny. No nie zapominajmy o tym, że urządzenie jest bogato wyposażone w akcesoria, a wśród nich mała turboszczotka, która przyda się dla miłośników zwierząt.